Ostatni raz koszykarze Polonii Warszawa występowali w Ekstraklasie dziesięć lat temu. Teraz idzie nowe. Ponad trzydzieści meczów w drugiej lidze bez porażki. Drodzy Państwo, rozpoczęły się play-offy drugiej ligi koszykówki mężczyzn. Po latach niebytu Polonia Warszawa wraca do gry. Zapraszamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie na play-offy do hali Koło, ulica Obozowa. Bądźcie na trybunach, ja też tam będę. Druga liga, ale mierzymy w Ekstraklasę. Aha! I bądźcie z Polonią, bo warto.
Pierwszy punkt meczu zdobywa Adam Młynarski.